Idealnie. Idealnie spóźniłem się z włączeniem. O, Ring Power.
Kurwa. O kurwa, a ty skąd wiedziała, że ja tu już lecę? Chuj.
Mamy telewizorki.
Znaczy ja mam przejebane.
Ja nie umiem unikać jej tych.
Ataków? Nie martw się, też mam z tym problem. Już tylko znowu... No to jedziemy, to zaraz cię trafię to kurwa.
Dobra, ja może wyciągnę jej kasetę i przełożę jej tą kasetę.
No kurwa. Ja jebie. Nie. No cóż, mam nadzieję, że nie nagrywasz, bo to bardzo duży fail. Chyba że nagrywasz. To chuj.
Ej, wyłączam wszystkie telewizory w piździec, nie?
No spoko.
Ja idę kasetę przełożyć. Dobra. Jak coś, telewizory ma powyłączane. Ktoś leci cię ściągać?
Nie.
Um, chciałem, ale mnie znalazło.
A ta Lara? A, ona się leczy.
Robi gena?
Gdzieś daleko.
Nie. Leczy się.
Hmm.
No, no, no.
Mogę tam powiesić, to spokojnie.
Podziemia czy góra?
No.
Góra. O, fajny tyłek.
Dzięki. Starałem się o niego dbać. Dużo sprintuję.
Nie.
A na skinie w ogóle czy nie? E, wyjmij,
O, Dead Hard się udał chyba.
wyjmij kasetę, to ja nie chcę wychodzić.
Chyba nie wiem, albo może to...
Nie chcę wyciągać kaset.
O, czekaj, wyjmę jej tu kurwa. Patrzę mi tu gówno jedno.
Tepa się gdzieś.
Wiem, spoko, mam D S a. Ej, nie udało mi się.
Dobra. Oczyszczajcie się też tymi kasetami, nie?
No ja już jestem na drugim hakmat, <laughs> więc no.
Bo na razie widzę, że...
Biega mnie.
No fajnie.
Nie.
Muszę ci coś porobić. Nie ma D S a. Nie będziesz korzystał z D S a.
No, no nie mam już D S a, bo go zjebałem, masz rację.
Nie będzie szczepionki. Idę Arkę ściągnąć. Odpaliła telewizory. Znowu. Ała. Tepa się. Jest za nami Jarek. Do przodu biegnij. O kurde!
Devour Hope. Dobra, idę tego szukać.
E! S! Pożeracz nadziei.
Widzę, co jest.
Ściągajcie to. Ściągajcie ten totem od razu. Tepnęła się, tepnęła się, tepnęła się.
O, o. Czuję ją na sobie. Tak. Dobra, czekaj, sprawdzę.
Jak wam się to załaduje do pełna, pamiętajcie, że ona może mori wtedy walnąć.
Szafę.
Dalara na górze się, po, na dole się jej pokazuje.
Domyślam się. Jest. Dla niej.
Eee, Mat sobie kasetę przenieś.
Co tu idzie? Arkę słyszę, ale jeszcze mam tutaj... No ja widzę, że tam jest telewizor, tylko mam też priorytety, czyli znalezienie tego...
No ty masz najbardziej...
tego cholernego totemu. Nie widzisz nigdzie u ciebie tam świecącego się dziadostwa?
No właśnie nic nie widzę.
Kurwa.
Włączyłeś, dobra.
Ty jesteś tu. Więc ona się zaraz tu
Nie tepnie się, bo ma wyłączony telewizor.
pojawi, bo dwa telewizory są aktywne, więc no.
Znowu?
Dlatego jeszcze ci nie będę samolubem.
Przed chwilą one wy-, były wyłączone. Tepnęła się, tylko nie wiem gdzie. Nawet wiem gdzie już.
Cicho, nie dało. No. Kurwa.
Yy, tam jest totem, tam jest totem.
Kurwa, mogę dać, żebym cię podrzucił. No cóż.
Mniej więcej wiadomo, gdzie jest totem.
Ja, Devour Hope dał jej możliwość yy, na strzała klepnięcia nawet. Nawet nie mogę użyć Dead Harda. No cóż.
Powiedz, że tu jest totem, bo ona poszła tu sprawdzić. Ona tu musi być totem. Nie ma.
No i stałem.
Aha! Dostała z tej palety. Nie powinno wejść to. Yy, to chyba są mori już. Kurde, nie ma tu totemu. To gdzie ten totem jest pierdzielony? Nie wiem, czy warto leczyć do końca, wiesz? I tak ma na strzała. Kurde, trzeba znaleźć ten totem, koniecznie. Bo ona nas teraz już powybija.
Znaczy, wiem.
Ona jeszcze ma speeda dodatkowego, nie?
No, łącz.
A, ta się poddała. Biora. E, ja i tak chyba dostanę mori. Arek, ty się regenerujesz, nie?
Ta.
Kurde, telewizorów nawet nie jesteśmy w stanie zgasić. Poszła za tobą.
Wiem. No. Została z palety.
Ja szukam tego totemu.
Blinda dostałem.
Blinda dostajesz za to, że jak ten.
Stuna daję.
Ale jaki fart, przebie... Kurde, i porobiła mnie. Eee, no to co, Arek? Przerąbane.
Ta.
Widzę ją.
Ja ciebie nie widzę, więc... Bo jestem w telewizorku, gdzie masz blinda. A, ja już ciebie widzę <laughs> zresztą. Ja na jej miejscu bym pozwolił teraz ściągnąć, nie?
Mm. Nie, mały nic.
Bo na spokojnie by mogła zrobić sobie wtedy mori.
Jeszcze mi dabuje głową.
Ona teraz czeka ten...
Czeka, zdechniesz.
Aż zdechnę, no.
Nie, jednak nie wzięła.
Nie chce jej się czekać. A mi się już nie chce wbijać punktów nawet.
Nie, wzięła na ten.
Nie zabije.
Uroczyste mori mu robi.
Mam nadzieję, że zdążę na mori jeszcze.
No. Zdążysz.
Bo chcę jeszcze włączyć obserwatora. Odsuwaj się od niej.
Leci mori.
Nie zdążę. Albo zdążę na końcówkę. Tak, zdążyłem na końcówkę. Ale takie dziwne u mnie mori to było. <laughs> Powiem wam.
<laughs>